Nie widziałam piękniejszego zachodu. dziewiętnastego grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kamieniec Ząbkowicki. Ząbkowice Śląskie. Kocham cię, popioł. W przeciwieństwie do nich. Wygląda jak pożar, który ma nastać. Nastąpi. Następuje. Szczyt ty, człeku, podpalenia. Niemiłosierdzie, kpina, żenada. Wyniosłość. Do kupy. Odcinek kolejny. Bordowe serce, pal się mocniej. Powiedz, że to przez ja. Pożałowałeś. Wiatr zawiał. Kochałeś wszystkie zachody słońca. Od ja. Jak takie mi malowałeś, to się nie dziwię. Odjazd z mych ziem. To nie ja odjeżdżam, ale się odsuwam, by cię zdepopulować świecie.